Co dzień lepsze ceny, właśnie taka jest Biedronka. Kombinezon do jazdy na motorze to najnowszy cud techniki. Ma aerodynamiczny kask, maskującą kurtkę i rękawice oraz ABS. Cena to jedyne 13 czeskich franków. Uwaga, cały zestaw jest z Czarnobyla. Samochód, który potrafi poruszać się po ścianie, jest napędzany na ogniwo jądrowo-kewlarowe. Auto jest marki Polonez 126 P. Ma 6-calowe alusy i bezpośredni wytrysk benzyny. Cena to 6789 jenów, a za ogniwo 999 999 999 angielskich euro. Terminator jest niezniszczalny. Posiada super hełm z bambusa, sandały Nike oraz miecz z plastiku. Tylko teraz przy zakupie dwóch sztuk baterii dajemy gratis. Cena za sztukę to aż 17 groszy. Jak was nie stać, to spierdalać. Uwaga, widzicie tego chuja na zdjęciu? To on popełnił straszną zbrodnię i zajebał ze sklepu paczkę zapałek. Za ujęcie tego kurwiszona nagroda w postaci trzech nowych samochodów marki Syrena. No więc szukajcie i wygrywajcie. To tyle z oferty naszych sklepów. Dzięki za uwagę.